No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Chciałbym, żebyśmy w tym wideo na chwileczkę tylko powrócili do zdecentralizowanego perpa, jakim jest Apex. Apex ma wsparcie Bybita, kiedyś już Wam go pokazywałem, jednak dzisiaj chciałbym, żebyśmy powrócili, ponieważ mają oni tutaj fajny contest z okazji halvingu Bitcoina. Także tradycyjnie, już nie przeciągając, zapraszam na intro! Polecam sprawdzić linki w opisie, gdzie właśnie znajdziecie linki do Bybit, jak i również portfela sprzętowego, jak i również do giełdy DEXa, w sumie Apex Protocol. Mają oni 180 tysięcy followersów na Twitterze. Byli oczywiście w Dubaju na token 2049 i później wrócimy sobie tutaj do tego halvingowego kontestu, gdzie jest do wygrania 10 tysięcy dolarów. Jest to DEX, jednak wykorzystują oni technologię portfeli MPC, więc musimy tutaj zrobić depozyt, a później po takim depozycie już nie płacimy żadnych fee. Mieli oni coś tutaj takiego jak Trade to Earn, który pokazywałem Wam za pierwszym razem. Można było tutaj zdobywać tokeny Banana, które później były wymieniane właśnie na tokeny Apex. To było dokładnie tutaj to wideo, rok temu, proszę Państwa. Jeśli chodzi o ich token, w tym momencie kapitalizacja to jest niecałe 120 milionów, cena to jest 2,60 dolara oczywiście. FDV to jest prawie 2 miliardy dolarów, więc całkiem sporo. Wolumen dzienny na ich tokenie to jest 37 milionów, płynność 800 tysięcy dolarów. Jeśli chodzi o samą aplikację, jest to 179 milionów dolarów. Token ostatnio zrobił dość dobre wzrosty, bo wzrósł o prawie 800% w tym roku. Jednak liczba tokenów w obiegu to jest tylko 4,6%. Tutaj total supply to jest 700 milionów, ze względu na to, że odbywa się tutaj regularne palenie i mają dość duże treasury. Tak jak już wspomniałem, są wspierani przez giełdę Bybit. Jeśli wejdziemy sobie na ich stronę, to możemy zobaczyć, że mają tutaj total volume 50 miliardów, ponad 53 miliony trade'ów tutaj się odbywało. Tutaj możemy zobaczyć pary, generalnie jest ich lekko ponad 20. Ostatnio została wylistowana TIA, jak i DYDX, TON tutaj również się pojawił, WorldCoin. Mamy tutaj większość takich hype'owych tokenów po prostu. Nie obejdzie się oczywiście bez meme coinów. Jeśli chodzi o fee, które musimy tutaj płacić, są one porównywalne do tych, które są na giełdach scentralizowanych, więc po depozycie z naszego portfela non-custodial, później płacimy po prostu fee, które jest porównywalne do tych, które mamy na CEX-ach. Ważne jest to, żeby wspomnieć o tym, że oni nie mają dostępu do tych środków z portfela MPC, więc cały czas my mamy władzę nad naszymi środkami. Token jest do kupienia na Camelot, Bybit, MEXC. Możemy również dodać do niego płynność na Camelot. Tutaj mamy właśnie partnerów, jak i również inwestorów. Dragonfly Capital. Zaraz gdzieś tu wjedzie Bybit, mamy również Mantle Network. Jeśli chodzi o roadmap, mają niedługo włączyć copy trading. Mają być tutaj związane narzędzia właśnie z social trading. Będzie kolejne palenie. Od drugiej strony to w ogóle czytam. W pierwszym kwartale, czyli w sumie to już teraz, staking 3.0, płynność na Camelocie, tak jak już wspomniałem, grid trading jest już dostępny i palenie już się odbyło. Później w kolejnym kwartale kolejne palenie, będzie tutaj również minting tokenów SBT, czyli takich nietransferowalnych NFT, które pewnie będą dawać dodatkowe benefity, jak i również Trader ID, więc będziemy mieć przypisaną swoją własną nazwę. Dobra, przejdźmy do samej platformy, klikamy tutaj Trade. Gdy będziecie wchodzić tutaj pierwszy raz, trzeba złożyć podpis i trzeba podłączyć wasz portfel. Może ja się odłączę w tym momencie i podłączę jeszcze raz. To są wszystkie portfele, które są, to są wszystkie portfele, które są dostępne. Możemy również się zalogować przez e-mail, jak i konto Google, Discord, Twitter, Apple, Facebook. Ja używam akurat portfela Rabby i tutaj właśnie musimy złożyć podpis. To jest podpis, który tylko potwierdza, że to my właśnie jesteśmy właścicielami tego portfela. Sign and create, confirm. Tutaj mamy zmianę sieci. Generalnie po depozycie nie ma to raczej większego znaczenia. Nie polecam robić depozytów po Ethereum ze względu na koszta transakcyjne oczywiście. Mają oni również swoją aplikację mobilną. Tutaj możemy ją sobie ściągnąć, dostępną w Apple Store, jak i również w Google Play. Był tutaj również wcześniej dostępny testnet. Ten testnet możemy potraktować jako taki trading demo na przykład. Ale wejdźmy sobie na dashboard. Tak jak widać, tutaj mamy wolumen właśnie i jeśli damy tutaj depozyt, to możemy zdeponować nasze środki. Depozyt jest dostępny multi-chain. Tutaj właśnie wybieramy, z której sieci konkretnie chcemy przelać. Ja na przykład wezmę z BNB, mam tutaj dostępne 159 dolarów. Powiedzmy, że chciałbym przesłać sobie stówę, enable. Musimy tutaj dać approve na te środki oczywiście. Takie approve to są groszowe sprawy. Teraz dajemy confirm deposit i również za wpłatę tego USDC płacimy naprawdę bardzo mało, przynajmniej jeśli chodzi o tą sieć oczywiście. Z tego, co widziałem, wypłata to jest chyba 1 dolar fee tutaj. Więc w zakładce orders będą dostępne nasze ordery, które są wystawione, jak i również te z historii. A tutaj w profile możemy zobaczyć historię naszego konta. Tak jak widać, wpłaciłem tutaj 600 dolarów, wypłaciłem 150, żeby sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Więc wszystko działa bezmiennie, tak jak wcześniej. Dobra, wróćmy sobie tutaj do trade'u. Mamy kontrakty Perpetual, Bitcoin na przykład. No i tradycyjnie mamy oczywiście ordery limit, gdzie na przykład jeśli byśmy chcieli ustawić pozycję, otworzyć pozycję za konkretną cenę, czyli na przykład 63 500, jeśli cena Bitcoina dojdzie do tego momentu, to moja pozycja zostanie otworzona. Powiedzmy, że chciałbym przeznaczyć na to 25% mojego kapitału. Tutaj ustawiamy dźwignię. Jeśli nie wiesz, jak operować dźwignią, lepiej jej nie używaj. Dźwignia razy 1 to jest żadna dźwignia. No. Więc teraz, tak jak widać, moja pozycja na przykład long będzie mi kosztować 63 dolary. Jeśli zwiększę moją dźwignię na razy 10, confirm. Jednak przy operowaniu dźwignią musimy pamiętać, że jeśli rynek pójdzie nie w tą stronę, w którą planujemy, to może wyczyścić nam całe konto, także ja nie polecam grania z dźwignią. Wracamy na 1. Otwórzmy sobie teraz na przykład pozycję long. Jak zjedziemy sobie na dół, tutaj mamy active, ze względu na to, że pozycja jeszcze nie jest otwarta. Jest ona oczekująca ze względu na to, że Bitcoin musi zejść tutaj do tego poziomu. Możemy sobie usunąć tą pozycję też właśnie z wykresu. Tak, confirm. Jeśli otwieramy pozycję po markecie, to jest oczywiście ta cena, która wyświetla się tutaj. Musimy pamiętać oczywiście o spreadzie. Jeśli będziemy otwierać jakąś większą pozycję, to po prostu wyczyścimy tutaj trochę tego order booka. Kolejna opcja to jest conditional limit. Tutaj możemy sobie ustawić conditional market, więc na przykład 65,00. W tym momencie, otwierając pozycję long, ta pozycja zostanie dopiero otwarta, gdy Bitcoin osiągnie pułap 65 tysięcy. Jeśli bym to samo zrobił z limit, to ta pozycja zostałaby otwarta od razu. Tutaj jeszcze mam conditional limit i wtedy na przykład, jeśli dam 65 tysięcy i tutaj dam 66, to to jest cena trigger, która spowoduje wystawienie tego orderu po cenie właśnie 66 tysięcy. Mamy tutaj opcję, że możemy wystawić longa od razu z take profit, jak i stop lossem. Tak samo możemy zrobić w drugą stronę. Te opcje są dostępne tak jak na wszystkich giełdach CEX. Mamy tutaj również dostępnego gridbota, jednak tym się akurat jeszcze nie bawiłem. Jeśli chodzi o boty, to najlepiej jest to potestować na początku na mniejszych sumach i później progresować. Ja akurat botów nie lubię, używałem różnych copy tradingów i tak dalej, ale to zwykle działa, dopóki nie przestanie właśnie działać. Ja bardziej operuję właśnie na spocie. Mamy tutaj leaderboard. No i właśnie, jest ten BTC Halving Contest i osoby, które osiągną tutaj największy wolumen, właśnie uczestniczą w tym konteście na tego Runestone'a. Tutaj jest akurat ranking traderów. Ale tu na blogu mamy opisaną całą akcję. Jest tutaj do wygrania Runestone, jak i tokeny Ordi. Konkurs będzie trwał do 9 maja. Tutaj mamy nagrody, jeśli chodzi o wolumen. Mamy bonusy za wyrobiony wolumen.
Pierwsza nagroda to jest właśnie Runestone, druga i trzecia nagroda to są tokeny Ordi. Jeden token Ordi kosztuje 42 dolary, a ten Runestone kosztuje około 5000 dolarów. Pierwsze 100 osób, które się zapisze, dostaje tutaj 5 USDC, ale widziałem, że już jest ponad 155 osób zapisanych. Także ciekawa opcja dla traderów. Jeśli tradujecie, to polecałbym tutaj zrobić trochę wolumenu. Tutaj w tej zakładce możemy się konkretnie zapisać. Zostało 17 dni. Register. Ja sobie też tutaj trochę potraduję. W tym momencie mam 250 miejsce, więc znaczy to, że mamy 250 osób uczestniczy. Wiadomo, im większy wolumen, tym możemy liczyć na większe nagrody. Tutaj co mnie interesuje jest pod tym, aha, Gridbot. Jest dodatkowe 10 tysięcy właśnie używając tego Gridbota. Tutaj jest Bitcoin Halving i Trade to Earn. Ten Trade to Earn działa na takiej zasadzie, że im więcej wytradujemy, tym dostajemy tokeny Banana, które są później zamieniane właśnie na tokeny Apex. W tym momencie mam 0, wcześniej tutaj trochę testowałem te opcje. Earn mamy tutaj staking, jak i również LP, czyli jeśli posiadamy tokeny Apex, możemy je tutaj zastejkować na Ethereum Mantle, jak i również Arbitrum. Staking to jest 2,8%. No nie za duży ten staking. Jeśli chodzi o blokowanie puli płynności, to jest akurat 14%. Trochę lepiej, ale pamiętajcie o nietrwałej stracie. Różnie to bywa z zarabianiem na tych pulach płynności. Dobrze, to by było na tyle ode mnie. Dzięki wielkie, pozostaw łapkę w górę. Polecam sprawdzić ten konkurs, bo nagrody są bardzo dobre. Jednak trzeba się tutaj trochę postarać. Siemanko, pozdrówki, yo!